Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku, w którym zaczynam od złomowywożenia. Jak już jest naładowane, to trzeba to wywieźć, zanim mi zamkną złomowisko, bo rano mi trochę zeszło z filmem. Jest środa, o czternastej jest publikacja. Złom jest takiej jakości, że aż szkoda patrzeć, ale jak cienki, no to może z sześćdziesiąt siedemdziesiąt groszy za to dadzą. Po prostu trzeba zrobić tu porządek. Grubszy złom pójdzie inną przyczepką, to może pod złotówkę zrobią. Wszystko zrzucone i siedemdziesiąt siedem złotych za takie śmieci cienkie wpadło. sto dziesięć kilo było, choć nie wyglądało. Taka szybka wstawka, takie wtrącenie. Wybrałem już pięć, sześć takich moim zdaniem najciekawszych nazw na sklep, ale nie mogę się zdecydować, która będzie najlepsza, która będzie taka najbardziej naturalna, zapadająca w pamięć. Dlatego chyba najlepszą decyzją będzie zdecydowanie o tym na live'ie, który się odbędzie dzisiaj o dwudziestej i zrobimy tak, że równo o dwudziestej pierwszej będzie ankieta, także jakby ktoś chciał wpaść tylko na chwilę na przykład na ankietę, to równo o dwudziestej pierwszej będzie ankieta i tam się zdecyduje, bo strona już praktycznie stoi, tylko trzeba wybrać nazwę i przekierować domenę. Lecimy dalej z odcinkiem. Upał jest okropny. Mógłbym teraz ładować kolejną przyczepkę, ale mógłbym też dokończyć to, co zacząłem ostatnio. Dzisiaj części przyjechały mi porannym transportem. Nie mi, Michałowi, a że jechał po drodze, to mi przywiózł. Mam uszczelki, mam wszystko, co powinienem mieć nowiutkie. Mam nawet nowiutkie śruby na E G R-a, bo uwaga, E G R nadal tu został. Nie będzie rurki zamiast E G R-a. Nowe śrubki od turbiny, wszystko ładnie porobione. Nawet miedziane uszczeleczki mam nowe, chociaż mam ten wielki zestaw, no ale użyję już tych i na wydech, bo tam też jest taka nieciekawa. Proszę, jakie szczęście. Dobra, na razie tam, bo nie mam na to czasu. Kolektor, ten mój, który był zrobiony, proszę. Mucha nie siada. Nie no, nawet widać, jak to pływa. Na kamerze nawet trochę mocniej, ale wydaje mi się, że tak powinno być. Dwa te są wyżej, potem te dwa kolejne jeszcze dochodzą i na koniec największą szczelinę mają te dwa. I moim zdaniem, dokręcając to od środka, to właśnie się powinno układać po kolei i dociskać. Nie wierzę, że ja tą moją szlifiereczką yy, potrafiłem zrobić, no tu jest prawie milimetrowa szczelina. I moim zdaniem tak ten kolektor jest, albo wygiął się po prostu ze starości, bo milimetra to nie przeszlifowałem na pewno. Także ten taki teścik dał mi informację, żeby kolektor dokręcać od środka w kierunku zewnątrz. Zresztą tak się chyba powinno wszystkie kolektory dokręcać. Tak mi się przynajmniej wydaje. Działam sobie tam na dole. Jak odkręcałem kolektor, to poodkręcały mi się też niektóre szpilki, dlatego sobie pokontrowałem. Mam pięć takich szpileczek do wkręcenia. Wyczytałem na necie, że y, sam kolektor się przykręca dwadzieścia niutonometrów.
A samą szpilkę nie mam pojęcia ile, no z dwadzieścia pięć, tak żeby było o piątkę więcej. Wkręcę szpilki, rozkontruję i będę mógł powoli to składać. Zastanawiałem się przez chwilę, czy by już tego skręconego nie wkładać, ale w sumie to samemu by było dosyć ciężkie. Myślę, że nawet sam kolektor będzie dosyć ciężki, bo tutaj będzie prężył E G R. Ale jakoś trzeba będzie to przekminić. Michał wpadł też na chwilę po drodze po, po przyssawki, którymi wklejałem szybę do Ducato, wtedy sobie kupiłem. I przywiózł mi też klucz, zostawił mi na chwilę. dwadzieścia pięć niuta i ostatnia śruba. Klik, dobra. Nie obrobiła się żadna, jakie szczęście. Teraz dwa klucze i biorę się za rozkontrowywanie, tylko no nie nagram tego, bo potrzebuję dwóch rąk i to jeszcze na wysięgniku, na wysokości. Uszczelki pod kolektor czekały w sumie już od pierwszej roboty, bo wtedy się zastanawiałem, czy to wymienić, czy nie. Kupiłem i sobie leżało. Okazało się, że kupiłem jednak słusznie i chcąc nie chcąc i tak muszę je wymienić. Panie, nie byle co, Victor Reinz. Nie byle jaka półka. W miarę grube, pofalowane, ale tak ma być. Ściśnie się śrubką. W ten sposób przychodzą. Tym języczkiem lewy dolny róg. I to wszystko jeszcze raz założyć. Nawet nie biorę kamery. Tu się trzeba prześlizgiwać. Albo ja jestem za gruby, albo tu jest za mało miejsca. No i kanał. Kanał też jest dwadzieścia centów za płytki. I muszę przy kucu takim robić, nogi odpadają, daj pan spokój. Ale nie ma co narzekać, bo niektórzy potrafią takie rzeczy robić po prostu leżąc na ziemi i też się da. Choć jest o wiele bardziej niewygodnie. Przecież mogę sobie tu wszystko poukładać i brać po prostu z kanału. To też nie jest głupi pomysł. E G R-a trochę sobie odciągnąłem, żeby to jakoś ładnie siadło, bo z tym był problem, żeby to wyjąć, a włożyć to dopiero. Albo go tu szybko odkręcę na te dwie, trzy śrubki. A dobra, jakoś to tam upchnę od spodu, się będę męczył. Jak nie wyjdzie, to wtedy będę kombinował. Nie ma co na zapas myśleć. To jest ten główny problem. Dosłownie dwadzieścia centymetrów dłuższy garaż i byłoby wygodnie, a tak trzeba się wślizgiwać niczym wąż. I teraz ta ładna uszczeleczka powinna być w ten sposób, to znaczy powinna być tak była. Ufam poprzednim mechanikom, że założyli. Zresztą po śladzie tu widać, że tak powinno być. Połowa już zamontowana kolektora, nawet pół śrub już dokręciłem. I dostałem telefon, że na mnie czeka coś dobrego do jedzenia. W domu mi zamówili kebaba. I to nie byle jakiego. Jakiś nowy w Wieruszowie się otworzył. pięć ziko za kebaba. To tylko na start, wiadomo, to na start się człowiek skusi. A lepiej być nie może, bo dosłownie siedemnaście minut temu odcineczek Andrzeja wleciał.
Nawet wstydu nie robił.
Czuć, że to jest kebab za piątaka. Niby otwarcie, ale ubogo w środku tak posypali tego. Z jednej strony nie ma się co dziwić, bo za piątkę, ale z drugiej na otwarcie i mało sypać do środka.
I będzie lepa, nie?
Zobaczymy, jak im to wyjdzie.
Proszę, jak ładnie świnka turbinka poskładana na nowych uszczeleczkach miedzianych. Widać, jak się tam świecą. Dużo rzeczy tutaj było nowych, wszystkie uszczelnienia. Nawet sobie śrubki zamówiłem nowe, bo te to takie dosyć mocno zajechane, ale widzę, że te mają o wiele większy talerzyk. Ten, tą podkładkę będę musiał przymierzyć, czy to pasuje. Jak nie, to szkoda będzie. Prawdopodobnie to przeszlifuję w takim razie. A tak poza tym to wszystko zrobione, porządeczek ładny, turbinka gotowa do montażu. Wszystko dokręcone z odpowiednim momentem, odpowiednimi newtonometrami, każda śrubka, żeby nie ukręcić. Jestem zadowolony z tej roboty. No i teraz najgorsza część, czyli ta turbina musi wylądować tam. Jest to dosyć ciężkie, bo turbina jest ciężka. Najlepiej jakby jeden dopychał od dołu, a drugi tutaj kręcił, ale jestem sam, więc spróbuję wszystko jakoś od dołu pokminić. Turbo siedzi i teraz trzeba je ładnie na pięćdziesiąt newtonometrów, choć ja przez to, że tam jest tak, wiecie, krzywo, to dałem sześćdziesiąt. Te śruby i tak to wytrzymają. Ładnie wszystkie trzy klikają. Myślę, że będzie szczelne, jak nie, no to co? Poprawka. Dużo roboty nie ma. Żeby to wszystko wyciągnąć, to myślę, że ze cztery, może pięć godzin. Takim spokojnym tempem, bo jak ktoś na szybko robi klientowi, to, to pewnie szybciej mu zejdzie. Minęło bardzo dużo czasu. Jest już wieczór, ale skończyłem. Skończyłem wszystko od spodu. Nie złożyłem góry. Dlaczego nie złożyłem góry? Konkretniej nie założyłem zimnej strony turbiny. Wydech jest założony, a tutaj, gdzie powinno lecieć powietrze pod ciśnieniem, nie jest założone nic. Tak samo odma, którą prawdopodobnie u mnie mocno leci olej, patrzę sobie po prostu do wiadereczka, żeby zobaczyć, ile tego oleju jest i czy po jakimś tam gazowaniu tutaj zacznie się zbierać olej. Jeżeli tak, bez tej odmy tam będzie olej, to znaczy, że turbo jest raczej śred-, w średniej kondycji. No, takie testy sobie wymyśliłem. Chwila prawdy, jak to odpali. Mam nadzieję, że dobrze. Oj, akumulator lichy. Jak na razie chodzi bardzo ładnie. Nie widać tutaj nigdzie lejącego się oleju, ale to muszę troszkę pogazować. A wolę zagrzać chociaż minimalnie silnik i poczekać, aż turbina nasmaruje się poprawnie olejem, bo była cały czas myta. Musicie mi zaufać na słowo, bo GoPro tam nie dojrze, ale turbina sucha i właściwie to z odmy też się nie leje. Widziałem takie testy, ludzie robili na necie i rozwalone turbiny potrafiły tak po prostu od samego obracania się już dawać mgiełkę olejową, która tutaj wszędzie na ściankach była widoczna, a tutaj wszędzie jest idealnie sucho. Prawdopodobnie to jest za mały czas, żeby to sprawdzić. Poskładam to i po prostu się pojadę przejechać. Znaczy poskładam połowicznie. Chyba w ogóle nawet tej odmy nie zamontuję, bo i po co? Niech to idzie sobie na razie tak, w atmosferę. Oczywiście na testy.
Uśmiałem się z siebie konkretnie. Co ja wam przed chwilą mówiłem i co ja robiłem przez ostatnie pół godziny? Skręcam auto, żeby się nim przejechać, pojeździć i zobaczyć. No fajnie, tylko nie przemyślałem jednej rzeczy. Nie przemyślałem tego, że trochę może być ciemno, nie? Jak będę jeździł. O kurde, to wszystko poskładałem z nadzieją, że, że się przejadę. Sprawdzę, jak to wygląda. Patrz, jak tam się koreczek ładnie. O, widać go tam? Widać po oranżadzie Helenie. Jak ładnie się wpasował jako zaślepka od, od odmy. O kurde, no przecież nie pojeżdżę, bo nie mam lamp. I tym oto śmiesznym akcentem zakończyłem dzisiejszy dzień. Idę wcześniej do domu, godzina dwudziesta druga. Mam tysiąc dwieście komentarzy z propozycją nazwy sklepu do przeczytania. Co by nie mówić, jest to spora ilość i takiego odzewu nie miałem dawno, także przede wszystkim należą się podziękowania wam, że wam się chce chociaż trochę tej chłopskiej mordzie pomóc. Dziękuję. Kolejny dzień. I nawet tutaj chyba nic nie będę robił w garażu, bo pogoda dzisiaj jest idealna do wywożenia złomu. Nie jest tak gorąco, jak było wczoraj. Ładnie pochmurno, a tego złomu tutaj czeka dosyć sporo. Trzeba to wszystko porozbijać. Poczytałem też o tym, że na PSZOK można bez problemu wszystkie takie śmieci, tylko trzeba je mniej więcej posegregować, guma od plastików i tak dalej, to wszystko ceramika, porcelana osobno. Biorę się dalej. Tu nie ma w sumie tak dużo roboty. Jak się człowiek przyjrzy, to naprawdę nie ma tak dużo roboty. Jak na razie to sam jakiś cienki złom szykuję. Grubszy odkładam, bo grubszy ma zdecydowanie lepszą cenę. Tak po trzydzieści groszy za kilo lepiej wychodzi. A skąd to się w ogóle wszystko tutaj u mnie wzięło? Ano w czasach szkolnych, jak człowiek nie miał jak dorabiać, to sobie jeździł i zbierał z gabarytów i w czasach szkolnych ładnych parę stówek można było z tego zgarnąć. Przy okazji nieraz się trafiały jakieś fanty dodatkowe, typu no raz znalazłem Smart T V, który do dzisiaj grał u mnie w pokoju, wystarczyło przelutować kondensatory. I to takie kiedyś hobby było, takich kanałów jest teraz dużo. Bastek Recykling chyba jest na YouTubie, Flaming Recykling na pewno. Także te kanały nadal działają. Kiedyś nawet miałem w głowie, żeby taką serię zrobić. Nawet nagrałem ją, gdzieś mam na dysku. Kurde. No jedną ręką w miarę ciężko podnieść. Parę kilo będzie na pewno. Plus szyny. Kurde, wróciłem jeszcze po przewody i mi samochód ucieka. Tak to jest, jak się ręcznego nie zaciągnie. I myk na krawężnik. Dalej jedzie. <laughs> Tylko no wiadomo, milion pomysłów na minutę, a człowiek trzyma się cały czas jednego.
E, czyli podróży i van life'u. A takich pomysłów to były dziesiątki. Teraz oczywiście to jest zupełnie nieopłacalne takie bawienie się w złom przy tej cenie paliwa. Złom niestety potaniał, jeszcze rok temu to było w miarę spoko. No ale te zapasy, które zgromadziłem, sprzedać trzeba będzie, choć tutaj większość to już jest na przykład czyste aluminium, które zawsze było odkładane. Jestem ciekawy, jaka teraz jest cena. Niewiele porobiłem, a tu takie niespodzianki, obiadek. Ciepły. Idę zjeść od razu. Grzechem by było nie skorzystać, jak jest ciepły. Nawet nie zauważyłem kiedy, a przeleciała czternasta. A o czternastej Odyniec mi dzisiaj mówił, że coś tam będzie pod koniec o tej sytuacji ze sklepem, także no będę oglądał z niecierpliwością. Trzeba wracać do roboty. Proszę, ile znalezisk. Wszystkie śmieci. Tu jaki kawał mosiądzu. Nie, czy to oło? Nie no, coś miedziano-mosiężne. Chociaż mosiądz to to nie jest, raczej czysty kawał miedzi. Trzeba to szybko przesegregować. Powoli się to... No już tu z pół godziny temu wróciłem, nie będę ukrywał, tam się bawiłem w takie różne rzeczy. Byłem ciekawy na przykład, ile miedzi jest w takiej drobnej, małej ceweczce. I proszę, miedzi za dyszkę w przedmiocie, który mieści się w rękę. Dodatkowy zarobek. Tak sobie tu siedzę, segreguję. E, miałem taki pomysł na początku, że kurde, po co to robić? Strata czasu dla piętnastu złotych, wrzuć to na przyczepkę i wywieź. I całe szczęście, że tak nie zrobiłem. Bo w tych wszystkich pudłach to tak wiecie, raz człowiek wyrzuci wszystko na szybko, bo a potem się przesegreguje, a w niektórych już były tylko śmieci i no wyrzuciłbym sobie kilkadziesiąt, jak nie kilkaset złotych łącznie. Także jak już to robię, to segreguję ołów osobno, miedź, mosiądz. Myślę, że tutaj spokojnie z dwieście trzysta złotych wyjdzie, także cieszę się, że po prostu tego wszystkiego nie wrzuciłem na przyczepkę. No bo jak to po poszukiwaniach, no raz się segreguje, a raz tylko torbę szybko opróżnić, bo musisz jechać. Melduję się z placu boju dwie godzinki później, tak na oko. Skończyłem wszystkie rzeczy de- detektorystyczne. Mam nadzieję, że to już wszystkie w całym domu, bo aż poszukałem po piwnicach. Trochę się tego nazbierało, oprócz ominiętych pieniądzorów. No tutaj myślę, że ze stówka to lekko jest, jak nie więcej. Aluminium, miedziucha i przede wszystkim to, co największą robotę robi.
dziewięć kilo ołowiu wszelkiego rodzaju, wędkarski, jakieś tutaj nieraz jakieś tam przetopki, stopki, nie wiadomo od czego, nieraz nawet kolcoki gdzieś od broni. No jest tego tutaj pełno, dziewięć kilo. Oprócz tego no kilo miedzi, półtora kilo mosiądzu. Nazbierało się tego przez te, przez te wszystkie lata. I moja dykcja e, po tym wszystkim nie należy do najprzyjemniejszych do słuchania, ale jak tak sobie łącznie liczyłem, to w kolorze jest jakieś sto pięćdziesiąt złotych, plus stuwa z bilonu, plus no przyczepka złomu, kolejna stówka i oprócz tego naście, a jak nie dziesięć kilo czystego aluminium. I wychodzi na to, że dzisiaj się zrobiła ładna dniówka, znaczy dniówka, dniówka z wywozu, bo jeszcze trzeba było to wszystko przywieźć. Mam coś takiego, że nienawidzę wywalać dobrych rzeczy, rzeczy, które komuś mogą się przydać. I tak samo te wszystkie felgi. To, te felgi to już mają swoje lata. Wiem, że teraz takie samochody to się ładnie restauruje. Jeżeli ktoś by coś potrzebował, nie wiem, to mi się z Golfem kojarzy ten wzór. Nie wiem akurat dlaczego, ale tutaj tak samo. Co to jest za felga? Od jakiegoś żuka, nysy? Nie mam kompletnie pojęcia, ale widać, że to jest jakiś relikt P R L-u. Stan dosyć dobry. Tu jest tylko trochę ziemi, a tak to chyba nawet cztery sztuki gdzieś tutaj miałem. Szkoda wyrzucić, jak ktoś chce, to oddam za darmo, tylko trzeba podjechać, bo yy, no nie chce mi się wysyłać. I powoli ta hałda się robi coraz mniejsza i zaczyna tu być widoczna ta przestrzeń, która tu była. O kurde, tam są jeszcze jakieś rowery. I powiem wam więcej, tam też są jeszcze jakieś rowery. Ja nie wiedziałem, że jest takie branie na, na stare rowery. Ten Peugeot, to, to ktoś bardzo kiedyś chciał. Nie pamiętam już e, dokładnie kto. Także dopóki to wszystko jest, to, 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 to zapraszam. E, dosłownie cena złomu albo tabliczka czekolady. W miarę ogarnięte, przygotowane na jutro, jeszcze tylko anteny sobie później dorzucę. To jedno zostało, bo tu co chwilę te deski są malowane i w sumie na tym można malować dosyć wygodnie. Teraz idę do garażu. Uciekłem tu, bo mnie komary żrą jak głupie, jest godzina dwudziesta trzydzieści i mnie bierze spanie. Muszę wam się przyznać, że nie spałem do czwartej w nocy, przez to też wstałem o dziewiątej trzydzieści i chyba tam do dwunastej czytałem o fakturach imiennych. Oprócz tego do tej czwartej przeczytałem każdą jedną nazwę, którą mi napisaliście. Większość z nich odpadła przez to, że była zajęta, takie najbardziej chwytliwe. Jest kilka fajnych, które są wolne. Nie podam wam teraz żadnej z nich, żeby nikt mi nie zajął.
Eee, no i co? Sklep jest w fazie realizacji i to nie takiej, że ja sobie o nim gadam. To, że ten sklep będzie, było ogłoszone wczoraj, tak jak to teraz nagrywam dosłownie, a jutro, czyli w piątek, zaczynam stronę internetową, WordPressy, WooCommerce'y. Oczywiście nie będę tego robił sam, bo moja wiedza tutaj jest znikoma, a przy takich rzeczach się nie eksperymentuje i na takich rzeczach się nie uczy, dlatego mam dwie osoby, które mi to robią, zajmują się tym na co dzień i są w tym profesjonalistami. Na pewno zanim ten sklep powstanie, to spokojnie miesiąc minie. Nie liczę, że stanie się to wcześniej. Wszystkie te maile, które pisałem wcześniej, to były z e-maila odyńcowego, który teraz jest usunięty i nie mam już do tego dostępu, więc zaczynam od zera. Zaczynam to od początku. No muszę sobie przypominać, do kogo tam pisałem. Na szczęście mam wszystko popisane na, na mojej tablicy, więc będzie to łatwe do odtworzenia. I co? Działamy. No, <laughs> dawno się tak nie cieszyłem na jakiś projekt, bo to jest pierwsze takie coś, co ma dużą szansę się udać, wiecie. To nie, nie jest już takie humorystyczne grzebanie sobie najtańszej B M-ki z Niemiec, tylko coś, co trzeba zrobić dobrze. Dobrze też jest kończyć, dlatego odpalę sobie YouTube'a, chwilę tutaj coś pooglądam, jednocześnie nie mogę na to patrzeć, no po prostu muszę to pochować. Jeszcze póki pamiętam, wiem, że jest ciemno, nie mam powłączonych latarek, ale tylko na szybko podłączę sobie Turasa, bo ten akumulator już był taki lichawy wczoraj. Niech on tu się lepiej kuruje. Nie mam zamiaru też jeździć na siłę, wiecie. Mam niby zamknięty tor w Wieruszowie, gdzie mógłbym to przetestować, ale nie ma co za bardzo ryzykować. Na tym torze czasem też się może coś tam, y, jakaś policja trafić, także y, nie ma sensu. Przyjdą lampy, będę testował wszystko, a nie tak na wariata y, to robić. Nie starczy mi kabelka, muszę przynieść sobie stołek. Wystarczyła prostsza opcja, po prostu przedłużacz. Dobra, biorę się za to sprzątanie, bo ja tutaj gadam, gadam i głupotami się zajmuję. Od razu ładniej, jeszcze tylko telewizor i gotowe. Wszystko. Idę do domu teraz na komputera i znowu pewnie nocka będzie grana, troszkę taka późniejsza. Godzina pierwsza trzydzieści, melduję się u mnie z domu, zmontowałem już film i skapnąłem się, że ten film nie miałby żadnego zakończenia. Przysiedziałem trochę porządniej nad WooCommerce'em i wybrałem kilka takich najfajniejszych template'ów do, do stron internetowych. Z nich wszystkich trzeba będzie coś ładnie skleść, takiego trochę bardziej swojego. Zapraszam na live'a o godzinie dwudziestej. Mam nadzieję, że będzie dużo ciekawych pytań odnośnie sklepu, odnośnie tego, jak to będzie wyglądało, bo będzie taki ciekawszy live. Nie powiem, ostatnio one mnie trochę nudzą, bo ciągle na nich robię to samo. Trzeba coś przełamać, jakąś nową formułę wymyślić, ale dzisiaj to ja już nic nie wymyślę, także idę spać. Dzięki za to, że dotrwaliście do końca. Widzimy się w środę. Pa, pa.